Ciężka praca. W zamierzchłych czasach ludzie chronili się w klasztorach, szukając tutaj spokoju i wyciszenia. Klasztory bowiem stanowiły swego rodzaju enklawy wobec zewnętrznego świata, w którym panowała odwieczna walka dobra ze złem. Komfort spokoju musieli jednak okupić ciężką pracą przy pomocy takich oto prymitywnych narzędzi oraz chodząc w takich strojach podobnych do tego. Witam z powrotem w XXI wieku. Gdyby w dzisiejszych czasach ktoś szukał spokoju i wyciszenia w klasztorze, mógłby się nieco rozczarować, dlatego żeby go tutaj nie znalazł. Już wkrótce te mury zaczną tętnić życiem, a sale i korytarze tego budynku wypełni gwar. Jesteśmy bowiem w poklasztornym budynku przy ulicy Kościuszki w Strzegomiu, gdzie po gruntownym remoncie urządzono Centrum Aktywności Społecznej Karmel. Obecnie już wprowadziły się tutaj pierwsze organizacje, bowiem będzie to siedziba pozarządowych organizacji działających w naszym mieście.
W budynku oprócz przystosowania pomieszczeń na siedziby organizacji zaplanowano utworzenie sali konferencyjnej, zaplecza administracyjno-socjalnego, sali wystawowej oraz Izby Tradycji. Większość środków na remont pozyskano z dotacji unijnych.
Na realizację tego projektu gmina wydała kwotę 5 700 000, z czego 3,5 miliona złotych jest to wartość pomocy finansowej pozyskanej z Unii Europejskiej. W chwili obecnej organizacje już wprowadzają się do tego budynku, ale oficjalne otwarcie planujemy rozpocząć we wrześniu uroczystym koncertem, na co już dzisiaj serdecznie zapraszamy.